Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie <clears throat> w programie Skanalizowani w Canal Plus. E, dzisiejsza nasza rozmowa, e, myślę, że będzie
Jezu, dopiero teraz się zorientowałem, że to chodzi o skanalizowanie, czyli że Canal Plus.
plus, bo minus tu, tak, tego rodzaju.
A rozumiem, dobra. Myślałem, że chodziło o kanał Wajdy.
Zdradził pan, nasz gość zdradził swoją obecność, chciałem to jakoś bardziej uroczyście wprowadzić. Sebastian Fabijański, spotykamy się w związku z filmem, w którym pan grał, film Legiony.
Owszem.
Te, ten film bardzo, tak powiedziałbym, dokładnie pokazuje tę, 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 tą naszą drogę do wolności. Przede wszystkim mamy tam bardzo ciekawie przedstawioną, bo i szarżę pod Rokitną, i bitwę pod Kostiuchówną, Kostiuchówką, Kostiuchu, Kostiuchówką,
Kostiuchów, kostium, Kostiuchnów,
Kostiuchnówką.
Kostiuchnówką,
bo pan był, tak?
A tam nówka, nówka, nówka sztuka.
Kostiuchnówką, tak. Tak, tak.
Nów, kostium, kostium, kostiumówka, kostiumówka.
E, no i to, to, to były wa- ważne wydarzenia rzeczywiście tutaj w naszej drodze takiej do wolności.
Te, te, dużo faktów historycznych, dużo, te tło historyczne było bardzo e, głębokie, szerokie. Pan musiał się w to zaangażować pewnie, jeżeli chodzi o wiedzę, również tak e, mocno się zorientować, bo i, i fakty, i te, te sprawy bitewne, prawda, wojskowe. E, to jest wszystko niesamowite, na przykład właśnie ta, ta szaleńcza szarża pod e, Rokitną, tak?
A czemu szaleńcza? Przepraszam, <laughs> czemu szaleńcza? Nie było szaleńczy.
No jeden, jeden szwadron.
Były dwa szwadrony, nie było jednego szwadronu i nie było żadna szaleńcza. No, przepraszam bardzo, no, to, to kolega opowiada.
No, no, no jak nie, no, no, ale a, a, a tak był, a tak był nie, nieprzemyślany zupełnie, bo przecież to poszło na...
A jak się przemyślał, to a byłeś tam, co był nieprzemyślany?
Nie no, <laughs> tak, nie mam takiej możliwości.
No nie był nieprzemyślany, była, ale była strategia, to było centralnie i o, o, uderzyć z obwodów, no to przecież to uderzyć najpierw centralnie, potem obejść, to jest normalna taktyka i to było przemyślane, to nie można powiedzieć, że nie było.
No, no, no ale, ale z, z... Poczekaj, jeżeli oni mieli balony, to oni obserwowali nas.
Balony! I ty, i, i ty mi chcesz powiedzieć, że balonem można było wygrać bitwę, jeżeli my mieliśmy tak dobre wojska w tym momencie, co ci da balon?
No można było. Dlatego, że zwiat, zwiat.
Ale przy tym terenie, przy tym terenie, jeżeli...
Przepraszam.
Przy, przy, przy tym terenie, no panie...
Ale co?
Przepraszam bardzo, czy ja...
Posłuchaj, balon, to sobie na, na, tu masz wojsko.
Czy takie polskie po prostu...
Balon jest wart
Takie, takie polskie to. Agentka mi mówiła, że rozmowa będzie tyczyła się mojej roli, innych aktorów, współpracy z reżyserem, funkcjonowanie w ogóle w tak wielkiej produkcji, bo to jest film drogi,
Nie ma, balon jest przebity momentalnie. Tak, tamte balony po... Poczekaj. Ale przede wszystkim żadna armia nie jest w stanie się dać oszukać na balon.
nawet bardzo drogi, dwadzieścia siedem milionów złotych, który no, w moim odczuciu zostały wydane bardzo dobrze, w sensie tę jakość widać na ekranie po prostu.
Ale te czasy. Pomyśl, pomyśl chwilę, pomyśl. Popatrz, balon... Ale poczekaj, ale poczekaj. Ile jest w stanie, ile jest w stanie balon pokonać?
Fascynująca przygoda, no.
Co, to ja rozumiem.
Film o człowieku, który na wojnie, zresztą
A, a co widzi balon w nocy? Tak samo oni nas nie
ja nie wiem, wszędzie gdzie się pojawiam jest jakaś bitwa, wojna czy coś, nie, nie, nie wiem o co chodzi.
Że ty Bruce to jest właśnie...
Film o człowieku, który na wojnie odnalazł tożsamość, miłość, może nie do końca spełniona,
Uniwersowi zginął. No, a Bruce ale
Znaczy żyje, legenda żyje.
No, żyje, żyje.
Ale nie chcę spoilerować.
Tak.
W każdym razie wydaje mi się, że no, wartościowa historia.
A i druga sprawa.
Myśmy z reżyserem Dariuszem Gajewskim
Wiatr.
Wtedy wiatry były od
mówili, że, że robimy film o wilku, który
Ale jak, ale jak, ale nie jesteś w stanie skontrolować. A
Kręcił się.
trochę tak się stał psem.
siła wiatru zaleje ci. O czym ty opowiadasz?
Prawdziwy wiatr. Inne wiatry były.
Także chyba dziękuję bardzo.
Wystarczy, że postawisz normalną wiatrę, tam i już
Nie wiem, w tej sytuacji może jakiś fragment tylko ktoś tutaj puści. Nie wiem, ja się żegnam.
idzie ci taki balon.
Podet, podetnie ci, podetnie ci wieżę, no.
Nie prawda. Bo nie masz drogi ucieczki. Jeżeli jest balon, no do widzenia.
Do widzenia.
Jeżeli jest balon w tym momencie, to jest, jest, no, to o czym ty opowiadasz?
Nie, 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 nie. Balon, ale puszczasz cztery balony i co?
No i co z tego? Ale nie, ale nie będzie ci, ale to, że są cztery czy jeden, to prędkość jest taka sama balonu, człowieku.
I co? I ci tu, ci tu, ci tu. Mylesz. A jeden taki... A, a puszcz, puszczasz jeden turystyczny?
Nie.
Ha, ja swoje wiem, tak?
Widzę, że, słuchaj, ja w ogóle widzę, że ty jesteś Brusiłow, to ja nie wiem, dla ciebie jest, no to jest takie twoje podejście.
Brusiłow, no jak znasz historię, to możesz wypowiadać się tak kategorycznie jak ja.
Ale znasz historię, nie? To niech się wypowie. Nie ma go.
<laughs> A gdzie aktor?
Gdzie jest aktor? Nie ma aktora. Halo?
Halo?
Aktor? Halo?
Ale co, zrezygnował? Czy do toalety? Czy tak odpuścił?
No wiesz co, ale niefajne zachowanie.
No nieładne to było. No ale mniejsza o to. No serdecznie zapraszamy na...
Mógł, mógł chłop mówić.
Mógł. Daliśmy możliwość. Była możliwość. No to w takim razie my zaprosimy, zapraszamy na film Legiony w Canal Plus.
Zapraszamy. Bardzo dobry film. Tak.
Rewelacja.